Witajcie, widzowie. W sumie minęła bardzo mała przerwa, a mianowicie aż 2 miesiące w sumie. Więc sobie nie taka mała przerwa. Od czasu, kiedy nagrałem mojego ostatniego audiobooka. Bardzo wiele z Was prosiło mnie o nagranie aportu i Wam cały czas mówiłem, że muszę dokończyć wszystko inne. No, przepraszam, że nie dotrzymałem obietnicy i nie wstawiłem wtedy tego filmu z aporta, ale komputer mi się trochę zepsuł. Później na telefonie wysłałem tego shorta, gdzie walczę z Velociraptorem. Polecam obejrzeć. Nie jest jakiś super, ale zawsze, ale zachęcam do obejrzenia. Ale już nie przedłużając, zacznijmy czytać Aporta. Lecimy. Życzę miłego słuchania. Aport. Morska piana. Wiatr i deszcz walczyły ze sobą, uderzając o stary budynek z taką siłą, że Greg zaczął się zastanawiać, czy słabe mury wytrzymają taki napór. Kiedy za oknem zabity deskami rozległ się kolejny potężny grzmot, Greg odskoczył do tyłu i wpadł na Cyryla i nadepnął mu na stopę. Aj! Cyryl odepchnął Grega, wymachując niezdarnie latarką skierowaną na ścianę. Snop światła przesuwał się po odłażającej niebieskiej pasiastej tapecie i czymś, co wyglądało jak dwie czerwone litery. F, F, R. Na tapecie były jakieś ciemne plamy. Sos do pizzy, czy może coś innego? Hadi roześmiał się, widząc szamotanie przyjaciół. Chłopaki, to tylko wiatr. Weźcie się w garść. W budynek uderzył kolejny podmuch. Ściany zadrżały, zagłuszając głos Hadiego. Deszcz jeszcze mocniej zabębnił w blaszany dach, a jednocześnie w środku, gdzieś nieopodal, coś metalicznego zadzwoniło tak głośno, że przebiło się przez hałas z zewnątrz. Co to było? Cyryl odwrócił się gwałtownie, dziko machając latarką. Chociaż dopiero co skończył 13 lat i był o rok młodszy od Grega i Hadiego, tym razem z nimi chodził do tej samej niedawno utworzonej pierwszej klasy.
Był niski i chudy, miał dziecinne rysy, cienkie brązowe włosy, a do tego, co gorsza, głos jak mysz z kreskówki. Nie przysparzało mu to wielu przyjaciół. Chodźmy zwiedzić starą pizzerię. Teraz Cyryl zaczął przedrzeźniać propozycję Grega. Tak, cóż, to był doskonały pomysł. Była chłodna jesienna noc. Nadmorskie miasteczko tonęło w ciemnościach, pozbawione prądu przez burzę. Greg i jego koledzy planowali spędzić sobotni wieczór grając na komputerach i jedząc chipsy. Gdy tylko padł prąd, rodzice Hadiego próbowali ich namówić na gry planszowe, tradycyjną rodzinną kultowaną, właściwie wówczas, gdy brakło prądu. Ale Hadi zdołał ich przekonać, by pozwolili mu pojechać z kolegami na rowerach do domu Grega, gdzie mogliby zagrać w jego nową grę strategiczną. Kiedy jednak tam dotarli, Greg namówił ich na odwiedzenie pizzerii. Już od dawna czuł, że musi to zrobić. Czuł, że coś go do tego miejsca przyciąga. A może wszystko <coughs> Przepraszam. A może wszystko pomylił? Może to szukanie wiatru w polu. Greg oświetlił latarką korytarz. Dopiero co skończyli badać wzrokiem kuchnię opuszczonej restauracji i zaskoczeniem stwierdzili, że wciąż stały tam garnki, patelnie i naczynia. Kto zostawia takie rzeczy, zamykając pizzerię? Po wyjściu z kuchni trafili na dużą scenę na końcu pomieszczenia, które kiedyś musiało być główną salą jadalną. Na tyłach sceny zwisała ciężka czarna kotara. Żaden z chłopców nie odważył się za nią zajrzeć. Żaden też nie wspominał. Nie widział, jak coś się za nią ruszało, gdy przechodzili obok. Hadi roześmiał się. To lepsze niż siedzenie z rodzi... Hej, co to jest? Co takiego? Cyryl skierował światło latarki w stronę, w którą patrzył Hadi. Greg poszedł w jego ślady, oświetlając odległy kąt dużej, zastawionej stolikami sali. Światło spoczęło na rzędzie niezgrabnych kształtów ustawionych na brudnym, szklanym kontuarze. Blask latarki odbijał się w rzędach lśniących oczu. Fajnie! Zawołał Hadi. Kopnął odłamaną nogę od stolika i ruszył w ich kierunku. Możliwe, pomyślał Greg, marszcząc brwi na widok lśniących oczu.
Jedna para wbijała swój wzrok właśnie w niego. Mimo wcześniejszej pewności siebie zaczął się zastanawiać, co tu w ogóle robi. Hadi jako pierwszy dotarł do kontuaru. Ale super! Krzyknął, po czym sięgnął po coś i kichnął, gdy z blatu uniósł się kurz. Zanim wyszli z domu, Greg zaproponował, by wzięli ze sobą chusteczki do zasłonięcia ust i nosa, ale nie mogli żadnych znaleźć. Sądzili, że w pustej restauracji zastaną kurz. Sądził, że w pustej restauracji zastaną kurz, pleśń, stęchlizną i tego typu rzeczy. Co ciekawe, mimo nadmorskiego klimatu, w środku znaleźli tylko kurz. Było go za to mnóstwo. Greg przeszedł nad przewróconym metalowym krzesłem. <coughs> Jeszcze raz przepraszam. Greg przeszedł nad przewróconym metalowym krzesłem i minął Cyryla, który stanął oparty plecami o brudy, obłażący z farby słup pośrodku sali. Poza tym, że jeden ze stołów był połamany, a dwa krzesła przewrócone, wyglądało na to, że wystarczyłoby porządne sprzątanie i znów można by tu przyjmować gości. To także wydawało się dziwne. Greg wiedział, że coś tu musiało się stać, ale nie spodziewał się, że w budynku wciąż będą naczynia i meble. I kto wie, co jeszcze. Greg popatrzył na to, co Hadi trzymał w ręku i aż mu zaparło dech. Czy właśnie po to tu przyszedł? Czy to z tego powodu wyzywało go to rozsypujące się miejsce? Co to? Zapytał Cyryl, nie podchodząc ani krok bliżej. Myślę, że to kot. Hadi odwrócił się w rękach pękaty kształt pokryty szorstką sierścią. A może to Fredka? Dźgnął to palcem. Może to animatroniczny zwierzak? Odłożył tajemniczy przedmiot i skierował światło na kolejne kształty. Ale super! To nagrody! Widzicie? Hadi podświetlił nieruchome zwierzątka. To wyjaśniło, czym były kitki, które mijali w korytarzu prowadzącym do tej sali.
W tych wnękach musiały stać automaty do gier. Nie wierzę, że wciąż tu są, powiedział Hadi. No, Greg zmarszczył brew, przyglądając się czemuś, co przypominało zesztywniałą wydrę morską i poskręcaną ośmiornicę. Czemu wciąż tu były? Stara pizzeria była zabita dechami i atakowana przez nadmorskie sztormy, ale nie wiadomo od jak dawna. Widać było, że jest opuszczona i wyglądało na to, że zaraz się zawali. Panele ścienne były tak poszarzałe i zniszczone, że trudno nawet było powiedzieć, czym są, a nazwy pizzerii nie dało się odczytać już od dawna. Więc czemu w środku wszystko sprawiało tak dobre wrażenie? No może nie zupełnie dobre, ale zdaniem Grega wewnątrz budynek wyglądał tak solidnie, jakby mógł tu postać jeszcze ze 100 lat. Greg i jego rodzice wprowadzili się do tego miasteczka, gdy był w piątej klasie. Dobrze więc znał to miejsce, ale nie bardzo je rozumiał. Z jednej strony zawsze się dziwił, że w miejscowości uważanej za turystyczną stoi zamknięta pizzeria. Z drugiej strony nie był to specjalnie popularny kurort. Mama Grega nazywała go Miszmanem. Duże, eleganckie wille sąsiadowały z malutkimi, paskudnymi domkami letniskowymi, obwieszonymi bojami i otoczonymi stertami starego drewna i połamanych mebli ogrodowych. Na podwórku naprzeciwko domu Grega stał na cegłach wielki, kanciasty sedan z lat 70. Mimo to Greg zastanawiał się, dlaczego pizzerii nie przerobiono na coś użytkowego, zamiast zostawić stary, opuszczony budynek, który wręcz krzyczał do miejscowych dzieciaków: włamcie się tu! Wyglądało jednak na to, że przed Gregiem, Cyryltem i Hadim nikt tego nie zrobił. Greg spodziewał się, że zastaną jakieś ślady stóp, śmieci, graffiti. Dowody na to, że byli tu już przed nimi jacyś poszukiwacze. Nie znaleźli nic takiego. Zupełnie jakby to miejsce zostało opuszczone, zatopione w formaldehydzie i zachowane w niezmienionym stanie do czasu, gdy Greg poczuł nagłą potrzebę, by tu przyjść. Jestem pewien, że zostały, bo to naprawdę dobre nagrody, powiedział Hadi.
Nikt nigdy nie wygrywa głównych nagród, dodał Cyryl. Podszedł trochę bliżej, ale nadal trzymał się na dystans. Cyryl, tu nie ma żadnych klaunów. Greg musiał zapewnić Cyryla, że w restauracji nie będzie klaunów, bo chłopak zgodził się z nimi przyjść, Oczywiście Greg nie miał pojęcia, co tak naprawdę tu zastaną. A to co? Cyryl wskazał zwierzaka z wielką głową i dużym nosem, który stał pod napisem Główna wygrana. Greg podniósł go, zanim zdążył po niego sięgnąć Hadi. Zwierzak był ciężki i miał zamontowane szorstkie futro. Greg czuł, że coś do tego pluszaka ciągnęło, chociaż nie potrafił powiedzieć co. Spojrzał na spiczaste uszy i pochyłe czoło, długi pysk i przeszywające żółte oczy. Zauważył też niebieską obrożę na jego szyi. Zwisała z niej lśniąca plakietka. Czyżby z imieniem? Uniósł ją. Aport, przeczytał Gregowi przez ramię Hadi. To pies, który wabi się Aport. Chociaż Greg uwielbiał psy, miał nadzieję, że takiego nigdy nie spotka. Uniósł zwierzaka i przyjrzał mu się z obu stron. Nawet agresywny stary pies, który mieszkał u sąsiadów, nie był tak paskudny. Aport wyglądał, jakby ktoś skrzyżował złego wilka z rekinem ze szczęk. Miał, bo to musiał być on, prawda? Miał trójkątną głowę, zwężniającą się ku górze i zdecydowanie zbyt wielką paszczę. I w świetle latarek sierść Aporta wyglądała na szaro-brązową, a miejscami wyzierał spod niej zardzewiały metal. Z wielkich uszu wystawało kilka kabelków, a w częściowo odsłoniętej wnęce w jego brzuchu widać było prostą płytkę obwodu drukowanego. Spójrzcie na to! Cyryl nagle zainteresował się przedmiotami leżącymi na blacie i podniósł z niego zafoliowaną broszurę. To chyba instrukcja. Pokaż! Greg wyrwał Cyrylowi książeczkę. Hej! Pisnął Cyryl. Greg zignorował go. To mogło być to. Odstawił Aporta z powrotem na blat. Wyciągnął z folii instrukcję i zaczął ją przeglądać. Hadi czytał mu przez ramię. Cyryl wepchał się pomiędzy instrukcję a pierś Grega.
Zmuszając go do odsunięcia książeczki na tyle daleko, aby wszyscy mogli czytać naraz. Aport, jak głosiła instrukcja, był animatronicznym psem zaprogramowanym tak, by synchronizował się z telefonem komórkowym i zdobywał dla właściciela informacje i przedmioty. Ale super! Zawołał Hadi. Myślisz, że jeszcze działa? Od jak dawna ta pizzeria jest zamknięta? Spytał Greg. Aport wygląda, jakby był starszy od mojego ojca, a przecież wtedy nie było jeszcze smartfonów. Hadi wzruszył ramionami. Greg w końcu też to uznał, że to bez znaczenia i zaczął obmacywać zwierzaka w poszukiwaniu panelu sterowania. Hadi i Cyryl odsunęli się na bok. Nie zadziała, to starsza technologia. Nie będzie współpracował z naszymi telefonami, stwierdził Cyryl, kulejąc się, gdy wiatr znów uderzył w budynek. Greg przeszedł dreszcz. Nie był pewien, czy z powodu upiornego wiatru, czy z czegoś innego. Skupił się na aporcie. Chciał wiedzieć, czy zdoła uruchomić zwierzaka. Miał przeczucie, że właśnie on go tutaj wezwał. Nie dziwiło go, że Cyryl podchodził do psa z dystansem. Chłopak nie zauważyłby okazji, nawet gdyby się o nią potknął. Natomiast Hadi był niepoprawnym optymistą. Był tak pozytywnie nastawiony, że dokonywał rzeczy, do których zdaniem Grega potrzebna była magia. Na przykład kolegował się z popularnymi dzieciakami, mimo że większość czasu spędzał z Gregiem i Cyrylem, największymi nerdami w szkole. Może chodziło o wygląd? Greg słyszał, jak dziewczyny rozmawiały o Hadim. Według nich był fajny, słodki, niezły, pociągający albo po prostu mniam, w zależności od tego, która go opisowała. Hadi zaczął rozglądać się po sali, a Cyryl opadł na krzesło przy najbliższym stoliku. Powinniśmy już iść, stwierdził. Nie, prychnął Hadi. To jest jeszcze mnóstwo miejsc do sprawdzenia. Greg zignorował ich. Podniósł aporta i znalazł na jego brzuchu panel sterowania. Żonglując instrukcją, latarką i psem, przygryzał wargę i starał się przyciskać odpowiednie guziki w odpowiedniej kolejności. Wiatr i deszcz na moment zelżały.
W budynku zapadła złowroga cisza. Greg spojrzał na sufit. Zauważył nad głową dużą plamę. Czyżby od wody? Omiótł światłem latarki cały sufit. Żadnych innych plam. Właściwie dlaczego nie kapało w całym budynku, kiedy po raz pierwszy ujrzał pizzerię? Wydawało mu się, że na dachu brakowało kawałków blachy. Dlaczego nic nie przecieka? Wzruszył ramionami i znów skupił się na aporcie. Teraz już przyciskał guziki na chybił trafił. Żadna z kombinacji podanych w instrukcji nie działała. Wiatr i deszcz uderzyły równie nagle, jak wcześniej ucichły. I wtedy aport drgnął. Uniósł łeb, wydając przy tym terkoczące dźwięki, a potem otworzyła się jego wielka, pełna zębów paszcza i warknął. Co u licha? Greg upuścił psa na blat i odskoczył do tyłu. W tym samym momencie Cyryl poderwał się z krzesła. Co? Podbiegł do nich Hadi. Greg wskazał na Aporta, którego łeb był teraz w zupełnie innej pozycji niż kiedy go znaleźli. To chore! Jęknął Hadi, wpatrując się w psa jak na zawołanie, cofnęli się wszyscy o kilka kroków, na wypadek gdyby Aport zrobił coś jeszcze. Czekali. Aport także. Hadi znudził się pierwszy. Skierował snop światła na scenę. Jak sądzicie, co jest za zasłoną? Nie chcę wiedzieć, odparł Cyryl. Za nimi wewnątrz budynku rozległ się huk zatrzaskiwanych drzwi. Chłopcy jak jeden mąż pognali przez salę do korytarza prowadzących do składziku, przez który się włamali. I chociaż Cyryl był najmniejszy, to on dotarł tam pierwszy. Wydostał się na otwartą przestrzeń, nim pozostali chłopcy zdołali się przecisnąć przez szparę, którą udało im się zrobić w zamkniętych drzwiach do personelu. Na zewnątrz, atakowani przez ściekający z ukosza deszcz, chwycili swoje rowery. Greg pomyślał, że wieje z prędkością 80 km na godzinę. Spojrzał na Hadiego, któremu kręcone włosy przykleiły się do głowy. Hadi roześmiał się, a Greg poszedł w jego ślady. Cyryl zawahał się chwilę, po czym także zaczął się śmiać. Chodźcie, zawołał Hadi, Przekrzykując wichurę, nie oglądając się za siebie. Chłopcy opuścili głowy i zaczęli pchać rowery pod wiatr, idąc obok przyjaciół. Greg zastanawiał się, dlaczego chciał, by przyszli do opuszczonej restauracji. Tylu miejsc nie zdążyli tam zobaczyć. Nie sprawdzili na przykład, co było za kurtyną. Greg martwił się, że nie udało mu się osiągnąć tego, co tam go przywiodło. A może zrobił to, co miał zrobić? No i moi kochani widzowie, teraz na tym skończymy. Też mam do Was takie pytanie. Napiszcie w komentarzach, bo kupiłem sobie takie nowe książki i one są bardzo fajne do czytania, bardzo fajne do właśnie robienia audiobooków. To są książki Obcy. Mam całą serię i mógłbym zacząć je też czytać tak na przemian z aportem. Czyli, że jeden odcinek z aporta, jeden z obcego. Później znowu aport, znowu obcy. Ja bym takie coś mógł robić, ale to zależy od Was, czy chcecie tak, czy chcecie po prostu, żebym nagrał obcego, bo możecie teraz od razu, żebym nagrał obcego, ale i tak prędzej czy później go w sumie nagram. Ale możecie powiedzieć, czy chcecie tego obcego teraz, czy później. I też pamiętajcie o subskrypcji, o oczywiście z dzwonkiem, żeby nie pominąć żadnych audiobooków oraz nowych filmów, bo też za niedługo wyjdzie film z Jurassic World The Game. I też pamiętajcie o łapce w górze, żebym wiedział, że obejrzeliście tego audiobooka i że Wam się spodobał. Więc do zobaczenia i pamiętajcie, żeby napisać,